Poza startboxem jest jeszcze oznaczona dziesiątką Make Sure. Z nią bywały problemy, jeżeli chodzi o maszynę startową. Natomiast teraz bardzo ładnie weszła do startboxu i czekamy na sygnał do startu. Drzwiczki się otworzyły, gonitwa wystartowała. Tam bardzo mocno spóźniła start oznaczona numerem pierwszym Zawieja, a na froncie jest aktualnie Guapo Moreno. Na pozycji drugiej galopuje In Polonia, na miejscu trzecim jest Szafirka, następnie Darwil razem z Sygrydem, na kolejnej pozycji King Sobieski, no i na ostatnim miejscu mająca problemy ze startem w tej gonitwie oznaczona jedynką Zawieja. Konie są w połowie pierwszego zakrętu, mają do celownika około 1800 metrów. Na prowadzeniu jest oznaczony numerem 7 Guapo Moreno, na drugim miejscu In Polonia, na pozycji trzeciej Szafirka, następnie Sygryd po zewnętrznej do przodu, tam idzie jeszcze King Sobieski, blisko tych koni już są pozostali uczestnicy, tam się z tyłu zgrupowała dość mocno stawka, tempo jest dość solidne, jeszcze nieco ponad 1,5 kilometra pozostało do celownika, a na froncie jest oznaczony numerem 7 Guapo Moreno, na drugim miejscu In Polonia, na pozycję trzecią, już tam po zewnętrznej z ostatniego przeszła Zawieja. Zobaczymy, ileż to sił kosztowało te klaczy odzyskanie tak wielu straconych długości, chociaż teraz King Sobieski odebrał jej to trzecie miejsce, bardzo mocno tam jest posyłany, no i galopuje w czubie, ale na froncie nic się nie zmienia. Guapo Moreno to jest wałach oznaczony numerem 7, jest na prowadzeniu, na drugiej pozycji In Polonia, na trzecie znowu wjeżdża Zawieja, na czwartym miejscu jest Szafirka, na piąte odpada King Sobieski, no i reszta koni tam z tyłu, ale bardzo tłoczno. No i już są w ostatnim zakręcie, pozostało do celownika około 900 metrów. Guapo Moreno jest na pierwszej pozycji, Zawieja tam na miejscu drugim, na trzecim miejscu jest In Polonia, Darwil tam wskakuje na czwarte, na piątym jest Szafirka, następnie King Sobieski i dwa ostatnie miejsca to są Sygryt oraz Make Sure. No i już zbliżają się do prostej finiszowej, 550 metrów do celownika, a wyprowadza Guapo Moreno, chociaż już Zawieja tam w ręku pięknie go wyprzedziła i jest na froncie, ale tam włącza się również po zewnętrznej do walki Darwil. Zawieja, Darwil i In Polonia to jest prowadząca trójka na niecałych 400 metrów przed celownikiem. Darwil zjeżdża do środka, jest na froncie. Darwil na drugim miejscu, In Polonia na trzeciej pozycji Zawieja. Darwil, In Polonia, Zawieja. Te trzy konie mają wyraźną przewagę. Jeszcze 120 metrów do celownika. Darwil niezagrożony zmierza do celownika i wygrywa tę gonitwę. Darwil wygrywa, In Polonia na drugim, Zawieja na trzecim, na czwartej pozycji Szafirka, dalej Sygryt, Guapo Moreno. Darwil oznaczony numerem 9, dosiadany przez Kumuszbeka, Dogdurbeka Ulu, trenowany przez Wiesława Kryszyłowicza, jako pierwszy mija linię celownika i zwycięża w tej gonitwie.